No i jak się tańczyło, panie prezydencie?
Bardzo fajnie, 32 lata temu tańczyłem poloneza na swojej studniówce w roku 85, także myślę, że to takie niezłe wspomnienia dziewczyny niezwykłej urody z 5. Liceum Ogólnokształcącego. Bardzo miła uroczystość, szczególnie, że rozpoczynamy obchody 60-lecia tej szkoły, zacnej szkoły dla Koszalina, kiedyś budowlanki, teraz ogólniaka. Bardzo się cieszę, w sobotę będą już tak naprawdę tańczyli ten polonez studniówkowy na swojej studniówce. Z tego co wiem, chyba w Werde. Życzę wszystkim uczniom tej szkoły, zresztą wszystkim uczniom wszystkich koszalińskich szkół, którzy przygotowują się do matury, by ta studniówka, zresztą większość już tych studniówek jest za nami, ale żeby była takim balem niezapomnianym, no a później ferie i do nauki, bo matura to już nie przelewki.
Czyli dziura nie przeszkodziła.
Ale absolutnie nie przeszkodziła. No trudno, no tak się <laughs> stało, ale generalnie też trzeba powiedzieć, zresztą o tym ja mówiłem, że sprzątaliśmy, przygotowywaliśmy ten plac specjalnie po to, żeby ten polonez tu się odbył w jak najpiękniejszych warunkach. No pech chciał, co zrobić? No trudno, jakiś wypadek musiał się zdarzyć, zdarzył się, ale myślę, że to na szczęście dla wszystkich koszalińskich maturzystów.
No świetny pomysł, jak wyszło?
Ja myślę, że wyśmienicie, moim zdaniem dobrze. Mam nadzieję, że młodzież bawiła się też dobrze.
Długo przygotowywaliście się?
W ogóle się nie przygotowywaliśmy, wiedzieliśmy mniej więcej, jak mamy iść, natomiast młodzież przygotowuje się do swoich polonezów, bo ma studniówkę w sobotę 11 lutego.
To jest inauguracja 60-lecia.
Tak, to jest inauguracja obchodów 60-lecia szkoły. Tak jak już wcześniej powiedziałam, 28 stycznia ministerstwo powołało do życia technikum zawodowe. My jesteśmy spadkobierczynią, nasza szkoła, właśnie takiej szkoły.
I jakie plany na te obchody?
Na te obchody są następujące. Dzisiaj ten polonez, natomiast w kwietniu mamy zamiar spotkać się z Nauczycielami emerytami, którzy dokładnie pamiętają historię szkoły, żeby naszej młodzieży przekazali informacje, jak ta szkoła kiedyś wyglądała, jacy są jej absolwenci, co można powiedzieć w ogóle i dać jeszcze jakieś dobre słowo na przyszłość naszym uczniom obecnym. Natomiast w czerwcu przewidujemy taki dzień szkoły, gdzie będzie mowa o patronie, ale też wspomnienia o historii naszej szkoły. Natomiast cały jubileusz przypada na 5-7 października 2017 roku.
A wracając do Poloneza, jak pan prezydent się spisał?
Rewelacyjnie. Uważam, że zatańczył wyśmienicie. Świetny tancerz.